Bajkowa TV to kraina pełna dziecięcych marzeń i uśmiechów. Twoje dziecko znajdzie tu bajki z różnych kategorii, edukacyjne, bez przemocy oraz seriale dla najmłodszych, które może oglądać za darmo. Wejdź i oglądaj na www.bajkowa.tv.
Hutosie! To my!
Fartuch Ary.
Cześć! Dżoa lubi wszystkich, Dżoa lubi. <laughs> Co to? A, Ara wie wszystko. Ara wie. <laughs> Cześć, cześć! <laughs> Ufajcie moi! <laughs> Oj, ale gdzie on jest? <laughs>
Jest, jest! Nado też! <laughs> Cześć!
Chodźmy!
Chodźmy!
Przed nami kolejny piękny dzień. Dzień dobry wszystkim.
Dzień dobry wszystkim!
Moja, moja!
Oj, <laughs> przestań, przestań.
<laughs> Gili, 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 gili. <laughs> O! O!
O, i co my teraz zrobimy? Co ja zrobię? Ojej, jej, jej.
<laughs> Hej, to ja, Ara!
O,
O! To mąka! Wszędzie się rozsypała.
Aro, powiedz, pomożesz nam posprzątać?
O, to znaczy... Rączki mi się pobrudzą. Ojej, nie chcę, nie chcę.
Ojej.
A, to Dudu, Dudu. <laughs> Moja, chodźmy do niego, dobrze? Chodźmy do niego.
Ale przecież...
O, chodźmy. To chodźmy.
Oj, oj, oj.
<laughs> To Dudu, cześć, Dudu, cześć, cześć, cześć.
To Dudu, cześć, Dudu, cześć, cześć, Dudu.
Dudu przyjechał!
Cześć!
Dudu, witamy. O, jakie śliczne!
To spódnica!
To nie jest spódnica. <laughs> To jest fartuch.
Co? Fartuch?
Fartuch?
O.
O.
Jaki piękny ten fartuch!
Fartuch właśnie tak. Właśnie tak. Służy do pracy. Ara wie. Ara wie wszystko.
O, służy do pracy?
Tak, do pracy, do pracy, do pracy, do pracy, do pracy.
Aro, a do jakiej pracy będziesz go używała?
Do jakiej pracy?
O.
Fartuchu, jaką pracę powinniśmy wykonać? O! <laughs> Dżoa, co robisz?
Przesadzam tę roślinę.
O, praca! Cudownie, praca, praca! Daj, daj, daj mi, daj mi! Daj mi to! Ja to zrobię!
A, dziękuję. Ale Aro, nie boisz się, że się pobrudzisz?
<laughs> Popatrz, nie, bo mam fartuch.
O, to prawda. Proszę. O.
<laughs> Idziemy! <laughs> Fartuchu, fartuchu, fartuchu. Co powinniśmy teraz robić? O,
Aro, powiedz, pomożesz mi posprzątać?
jasne! Mam pracę! Praca, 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 mam pracę! Moja! Moja!
Co się dzieje?
Ojej, ojej, czy posprzątaliście wszystko?
Tak, tak.
Naprawdę? O!
Co się stało? Jeszcze jest to.
Dlaczego?
Jeszcze to zostało do sprzątnięcia.
To wam zostało? Praca, praca! Ara się tym zajmie. Ara posprząta. O, Ara.
O, o. Aro, a nie pobrudzisz się mąką?
Nie, bo mam fartuch.
A no tak, to prawda.
<laughs> Do pracy!
<laughs> O.
Ara idzie do pracy. <laughs> Moja Ara dobrze pracuje?
Tak, Ara jest w tym świetna.
<laughs> Świetna, świetna! <laughs> Czy słyszałeś to, mój fartuchu? <laughs>
<laughs> Aro, jesteś świetnym pracownikiem. Ale spójrz, Aro, twój fartuch jest już brudny.
O, o, mój fartuch!
O, i co teraz? Wszystko wysypało się na ziemię.
O, moja brudno.
Jak my to sprzątniemy? Ojej.
Nie martwcie się. Ja wam pomogę.
O, cześć, Aro. <laughs>
Ara jest dobrym pracownikiem, prawda?
O, prawda, tak. A Aro, ale gdzie twój fartuch?
O, fartuch.
O?
<laughs> Jest tam.
O!
Możesz nam pomóc bez fartucha? Aro.
<laughs> Tak, oczywiście, że mogę. <laughs> Tylko patrzcie. <laughs> Miło jest pomagać. <laughs>
O, Ara jest bardzo miła. <laughs>
Tak. O, naprawdę? O, jestem miła?
Tak.
Miła, miła.
Tak.
O, Dżoa też wam pomoże.
O.
Tadam! Czy ja też jestem miła?
Miła, miła.
Oczywiście, oczywiście, że tak.
Miła, miła,
Miła, miła.
Miła.
A więc można pomagać swoim przyjaciołom nawet bez fartucha.
Miła.
Moja proszę.
Miła.
Hutosie!